Śpiewać alleluja, chwalcie Pana niebios, chwalcie Go nad się, chwalcie Króla świata, bo On Bogiem jest.
Symbol naszej modlitwy za wszystkich ludzi zamieszkujących różne kontynenty.
Nas, Panie, do Ciebie wołamy, wysłuchaj, prosimy Cię.
Ofiarujemy też chleb i wino, aby stały się dla nas pokarmem.
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
Stoimy sobie na swoich miejscach. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze
Tylko Boga, taki duży, taki mały może święty być. Taki gruby, taki chudy może święty być. Taki ja, taki ty może święty być. Taki ja, taki ty może święty być. Gdzie można dzisiaj świętych zobaczyć? Są między nami w szkole i w prawej, gabe, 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 pociąg, śmieszne, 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 wieże, śmieszne, śmieszne, śmieszne wieże.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Panie Jezu, nasze słonko, pobłogosław to jedzonko. Hej, ani ty z miłości do naszego księdza, hej, ani ty z miłości do naszego księdza. Nie zabrakło chleba, nie zabrakło warzyw, hej, ani ty z miłości do siostrzyczek naszych, hej, ani ty z miłości do siostrzyczek naszych. Nie zabrakło chleba, nie zabrakło skwarki, hej, ani ty z miłości do pani kucharki, hej, ani ty z miłości do pani kucharki. Nie zabrakło chleba, ani naleśnika, hej, ani ty z miłości do księdza kleryka, Hej, ani ty z miłości do księdza kleryka. Nie zabrakło chleba, ani
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna.
Takiej nie może dać nigdy. Nieskończone miłosierdzie dla nas masz. Nie zabraknie dla nikogo. P, O, L, A, N, I, E. Polanie! Były sobie pszeniczne, a w nich dom rekolekcyjny. Dzieci tutaj przyjechały, bo się modlić chciały. Był tutaj ksiądz Tomek, no i kleryk Krzysiek. Byli bardzo mili, wszyscy ich lubili. Byli bardzo mili, wszyscy ich lubili. Były sobie cztery miśki, Radek, żona i ich dzieci. Porządek sprawdzali wszędzie, gdzie ich domek będzie. Byliśmy też w górach z siostrami fajnymi. Płynęliśmy rzeką, wszyscy się cieszyli. Płynęliśmy rzeką, wszyscy się cieszyli. Byli tutaj misjonarze Dominika i Tadeusz, opowiadali o misjach, uczyli nas zabaw. Nie chcemy wyjeżdżać, bo tutaj jest super. Przyjedziemy za rok, będzie jeszcze lepiej. Przyjedziemy za rok, będzie jeszcze lepiej.
Donko.
Zapłać, jak tylko mi pozwolą, to pojadę.
Tobie, Panie, za moje życie daj, bo Twoje branie tylko Ciebie będę uwielbiać serce me. Tobie, Panie, za moje życie daj, bo Twoje branie tylko Ciebie będę uwielbiać serce me. Tobie, Panie, za moje życie daj, bo Twoje branie tylko Ciebie będę uwielbiać serce me.
Byliśmy tak głośno, więc wypada nam chrapać głośno, ale lubimy ryzyko.
Naradach, po burzliwych naradach przyznaliśmy następujące nagrody.
W następujących kategoriach.
W kompetycjach zwyciężył zespół
Witoto! Zapraszamy Witoto na środek. Wielkie brawa!
Kolejna kategoria to
Plusy!
Tutaj walka była zażarta do ostatniej chwili, ale zwycięzcami okazali się Inuici! Zwyciężyć. Zwycięzcą zostali Dongowie! Masajowie! Otwierajcie nagrodę, otwierajcie. Przed nami już przedostatnia kategoria. Jesteście pewnie zniecierpliwieni. Ta kategoria to...
Bieg samarkański!
Tak, dzisiaj zmęczyliście się w tym biegu, prawda? Było ciężko, trudno, chodziliście po dżungli, zwierzęta was atakowały. A zwycięzcami będą... Hongkongczycy!
Zapraszamy po odbiór nagrody! Jaka to kategoria, Klaudia?
Prezentacja.
Ależ były piękne te prezentacje, naprawdę. Jury miało bardzo trudne zadanie, ale zwycięzcami zostali Gratulujemy jeszcze raz wszystkim i jeszcze
Wam tutaj siostrom mówiłam, że każda grupa uczy mnie czegoś nowego. I wasza również nauczyła mnie, mimo że jestem najstarszą z was wszystkich. Ja już mam takiego malutkiego wnuka, który też tęskni za mną, więc jesteście taką dużą, dużą namiastką jego jednego. Więc tym bardziej wam serdeczny Bóg zapłać i przyjedźcie, może za rok, może za pół roku. Bardzo serdecznie w imieniu swoim i ojców pijarów zapraszam. Bóg zapłać wam.